Hej!
Robimy giga slajma.
Będzie potrzebny klej, persil do prania, miseczka, łyżka, barwnik i brokat. Na początku zabieramy miseczki.
I łyżeczki.
Łyżki. Nie, nie, nie. Najpierw barwnik.
Ile tego barwnika?
Ile chcesz?
Tyle.
Ja tyle dam.
A ja więcej.
Teraz dodajemy brokat. Teraz dodajemy klej. Trzeba liczyć, ile się daje kleju. Ile łyżek?
Dwadzieścia pięć.
szesnaście.
Dwadzieścia pięć.
Ładnie.
Dużo to trochę tego.
Jeszcze drugie tyle dojdzie tego.
O matko, to się nie zmieści.
No tylko mówiłem, że ma- miseczki mogą być za małe.
Ile masz?
dwadzieścia trzy.
No powinnaś mieć tyle samo co Nadina. Bo mniej więcej tyle było w tym. Trzymaj do góry nogami cały czas tą butlę.
dwadzieścia pięć.
No i pięknie.
Zrobiłam, żeby było tyle samo.
Ładny kolor.
I on taki.
To kolor i tak wam się zmieni po dodaniu persila.
Niestety.
Ale wyjdzie bardziej morski.
Teraz trzeba to wymieszać. Ile persila? Bo zmieszałam w ogóle.
No połowę mniej. dwadzieścia pięć podzielić na pół?
Mogę dodać troszkę barwnika?
Możesz. Ale to proponuję jak per... A nie, już wtedy nie dodacie barwnika, jak persil wejdzie. A to i tak ci się zmieni.
No właśnie wiem. Dlatego chcę go troszkę dodać.
Mm, dwadzieścia pięć to dodajcie trzynaście łyżek persila.
Trzynaście.
Równe trzynaście.
Tak. No, równe trzynaście.
Do tej.
Dam wam czystą łyżkę. Oddawaj. Będziesz mieszać, mieszać, nic z tego nie wyniknie.
Ty pierwsza.
Teraz dodajemy, bo mieliśmy dwadzieścia pięć łyżek kleju i teraz dodajemy trzynaście łyżek persila.
Trzynaście.
I mieszamy. To będzie trudno wymieszać.
Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć.
To bardzo mało to zmieniło kolor.
No to dobrze, że mało zmieniło kolor. Możesz zostawić w środku. A dobra. Do mieszania potrzebujesz.
To się wyleje.
Nie.
Proponuję Nadia rękami.
Rękawy. I nie. Jaki glutek.
No, glukowaty strasznie. Dziwne. Za dużo chyba ja mam tego persila.
Nie, no powinien się cały połączyć.
Nie łączy się. Pieni się.
No to tak, no to standard. Bo tego glutka trzeba powyrabiać chwilę. Bo na początku jest taki niefajny, a potem jak go powyrabiasz, to wychodzi taki...
Właśnie fajny.
Teraz jest fajny, tylko brudzi.
To jest taki śmieszny. Ja wyrabiam po kawałku.
Nadia poszła na żywioł.
Ja próbuję wyrabiać po kawałku, ale to się strasznie pieni.
Nie wiem, czy da się po kawałku, czy nie trzeba hurtem całości.
Czemu?
Nie mam pojęcia, czy się dobre po- proporcje zrobią.
No. Mogę to dać na ławkę?
Możesz to dać na ławkę.
Też tak zrobię.
Mogę wam nawet zabrać miski.
Mi jeszcze dużo tego kleju zostało.
No to wyrabiaj.
Podwiniesz mi rękawy.
Mm, okej.
Dzięki.
Masz małego strasznie.
I tak jest duży.
Ja próbuję to wyrobić. Trochę trudno.
Nadia znalazła skarb. Serce gluta.
Taka bańka była.
To się nie chce rozciągać. Żmija mi owinął rękę. Nie chcę się od... odczepić.
No, z tego to możecie dmuchać bańki.
Tylko trzeba najpierw rozrobić go bardziej.
Jakby to powiedział Tymek. Few hours later.
Bańka.
Nie, mi to twój już się rozciąga fajnie na długość.
No i nie chce się rozciągać.
No ale jak go tak nawijasz na rękę, to go nawijasz i nawijasz.
Nie. Mi się mało rozciąga. Muszę go rozciągnąć, żeby się rozciągnął.
On się nie chce zrobić.
No, też prawda.
Wiecie, no im większego slime'a chcecie robić, tym trudniej.
Go zrobić.
Trudniej go zrobić, bo trzeba połączyć odpowiednio wszystko. Małym jest łatwiej.
No tak.
Mniej składników, szybciej się łączą.
Mogę dodać trochę barwnika?
Możesz, no ale nie wiem, nie wiem, czy się, że tak powiem, ładnie połączy, ale próbuj.
Lubię spray.
Mi się bardzo mało rozciąga. I się nie chce łączyć w dodatku. Trzeba go tak rozciskać, żeby się połączył.
A znowu Nadi wyszedł puszysty jakiś taki.
Mój jest taki bardziej puszysty.
Co mówisz, że się nie rozciąga, no?
No bo muszę go po kawałeczku rozciągać. Hmm. Bańka. Jak to dam drugą. Takie duże są właśnie najfajniejsze. A pokaż, jaki to jest. No, ale jest bardziej puszysty. Ale nie wyszło.
Brokat, bo nie widać.
No, trochę mało <laughs> brokatu jest.
Tyle? Czy jeszcze?
Tyle.
Dobra, tyle.
A muszę po takim małym kawałeczku rozciągać. Ej, piękne.
Patrz, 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 co można zrobić. Tak.
Po co?
No to jest fajne.
Daj brokat.
Może jakieś...
Testowane glutki dodajemy czy nie?
Znacie za chwilę. Dopiero później. Jak będziemy łączyć wszystkie glutki chyba.
Ale bez tego.
E, z, z tym.
Jak chcesz, Nadia, to są twoje glutki. Nadia już wymięka. Najmocniejszy zapach ma ten z persila. Taki najbardziej drażniący.
No, to jest persil. Pa! Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie.